Jeśli więc upadniesz i oddasz mi pokłon, wszystko będzie Twoje. A może Piotr miał rację, mówiąc, że prawdziwy Mesjasz nigdy nie powinien cierpieć.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Nasze, oprócz niebicowany, przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, pociesz mnie, bolesna, przyczyń się za nami. I Ty, która ucierpiałaś, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja piąta. Szymon pomaga dźwigać krzyż Jezusowi. Szymon z Cyreny stoi przed złą i dobrą radą. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Przecież wracam.
Nami, Panie. Krzyż bierze parafia Farna. Przygotowuje się parafia Błogosławionej Jolanty.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany.